Jasiu jest z tej strony. Dzisiaj wiem, że nagrywam na YouTube. Ale znalazłem nową grę o nazwie High List. Wiem, że mam mało miejsca nagrywać, więc nagram wam dzisiaj, jak gram, ale na pewno to z moją siostrą zrobię. Tutaj mamy tory. O, przepchnę. Tutaj mamy, mam w palce, w końcu mam. Tutaj mamy tory, tutaj miejsca główne, a tutaj możemy się rozbudowywać. A więc każdy z zawodników dostaje dwie plansze. Właściwie tutaj mamy wszystkie rzeczy, od domka do samochodu. Tak samo z drugiej strony. A więc, no cóż, to jest takie małe intro tego, co będzie Was czekać na odcinku. Pa, pa.